Hej dziś ludzie, jestem Maciej. Co wam powiem, się pytacie? Nie pytacie? Nie, to szkoda, że tak macie. Ale jednak ktoś tam pyta, z tłumu widać, że ktoś pyta. Skoro jednak, to coś powiem. Jest dość mroczna i brutalna. Nie, <laughs> żartuję, jest lajtowa. O co chodzi? O grę jedną. Elfem jednym dziś zagramy, choć to człowiek jest przebrany. Wstał z podłogi, bo tam leżał. Szybkim krokiem już tak mając, drzwi otworzył coś szukając. Cóż to znalazł się, pytacie? Jakąś szmatę, co wygląda jak bohater. Kawał kija z drewna chyba, co baseballem się nazywa. Telewizor już zapalił, dotknąć go chciał, lecz wypalił. Promień czaski niesłychany. Chyba boli. Nie, nie boli? <laughs> Jednak twarz coś się pierdoli. Jakiś duszek pospolity, lata jeszcze nie wypity. Coś tam gada i pierdoli, czegoś szuka i fanzoli. Ale szybki mały gnojek. Szybko uciekł i poleciał, nim powiedział. Gdzież to poszedł, kiedy wróci, nie wiadomo, cóż to nucił. Coś o padzie z tej podłogi? O portalu? Trollu z nogi? Sam już nie wiem, co to było. Jak toż zacząć trzeba myśleć, a już wiem, co mam wymyśleć. Dotknę pada i rozjaśnię, start wciskając już wyjaśnię. To kraina niesłychana, ze snu znana. A tam skrzynka, dobrze widzę, już za moment się z nią widzę. Nagle światło się zjawiło, moje gały oślepiło. Coś mówiło i mówiło, co mówiło już sam nie wiem. No bo przecie, kto by czytał teksty całe w chmurkach małych i ospałych. Podejdziemy do drewienka, bo coś skrzynka jest zamknięta. Dajmy wycisk tym wazonom, by nam kasę dały słoną.
A gdzie klucz się tu znajduje? Ja wam powiem, gdzie gustuje. Tutaj mam cię, dziadu mały, za tym denkiem ukrywany. Teraz skrzynka, która czeka za tym rogiem już od wieka. Już otwarciem się nam szczyci i też sama widzi. Cóż to w środku nam się chowa? A tam głowa! Dalej w drogę, nie czekając, popylając. Tam już brzydal, jeden taki, raczej zły jest nie dla draki. Czeka na nas i też strzela, zabijając bohatera. Sam to nie wiem, czy to prawda, lecz restartem jedna prawda. Jedna głowa oklepana daje kasę tylko z rana. Wyzbierając już stąd wszystko, udajemy się tam nisko. Zaraz kamień dosyć mały podnosimy i ciskamy. Teraz dawaj to, co miałeś i spadamy. Gdzie nie spojrzeć, tam bandyci, oni zawsze niewyżyci. Wynik mamy już wspaniały, kiedy tylko się schylamy. Skok jest dobry, lecz nie mały, bandzior za to zastrachany. Wredna gęba jest już sina, kiedy tylko drewno zginamy. Nie marnując więcej czasu, znaleźć trzeba wyjście z lasu. Teraz już się pożegnamy i bandytów nie spotkamy.